Ła, mi czeka! O kurwa. To mi jest koniec już, już mi język mnie puchnie.
<laughs> Serio?
O. To co, boksik?
Co?
Jakiś boksik? Z boksu challenge?
No to dawaj. Są dwa boksy. Daj tego drugiego. Który? Ten, bo ten sprawdzałem na szybko co jest, bo chciałem się dowiedzieć.
Nie, k***a mi tamten.
Nie, nie.
Dobra, co robimy?
To samo jest.
Tak? Dobra, to ja... ja...
Problem jest taki, że to jadłem już.
No.
Kiedyś.
No i co? I cukierki.
Co to jest?
Z Doriana.
No, a Dorian co je... To, to...
Durian.
Doriana.
Dorian je robił, kurwa? Co?
Najbardziej śmierdzący owoc na świecie.
Jak może owoc je? Ja p... Ej, ole mam... Jaszczębi kinol.
<laughs> Jaszcząb.
Papuga! Papuga! Daj nożyczki.
Dziwolągu je. Masz tu gdzieś stomatologa? Ło kur... To jest owoc?
No!
Jak to kur...
O kur...
Ole je.
Jeba. Idziemy na ogród, idziemy na...
Ale to je, ty!
Wyjdzie kamera na ogród?
Nie ma opcji.
Ej, to prześmierdzi, nie?
Ojery, to jest owoc?
No. Dobra, po...
Dobra, y, miska.
To jebie jak jakiś lek.
Trzymaj jednego. Ja drugiego. I wykurwiam to szybko. O co się...
<laughs>
Wyjebie, bo to pójdę.
Mm. O kur...
Czekaj, no.
Ale no.
No czekaj, o.
Ale to kurwi!
No.
Mi z ryja!
Siadaj. Ale tu na... Nagrać go.
Jak baba... Mm. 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 Idzie beł zaraz, idzie beł zaraz.
Napraw kamerę, bo nie jest full ten. Jest na zoomie jakimś.
O Jezu, Jezu.
Kurwa.
O k***a. O ja p***ole. Ale ej. Wolałbym z ulicy te kurwa niż to.
Papugę.
Ja pierdolę shit.
No to jest przysmak chyba azjatycki gdzieś tam, nie?
Chuj mi.
Ej, nie mogę się pozbyć tego smaku z ryja.
Chyba tak.
Ja, ale na początku mi... Bo ja odgryzłem i mi tak buchnęło to w ryj.
Nie, dramat. Nie? No nie da się tego jeść i nie żygać, nie? Najlepsze gry F P S znajdziesz na Kinguin kropka net.
Co to?
Dobre. Lizak o smaku ogórka.
Ogórasa. Ja lubię ogórki. I co mam z ten?
Pa. Wyciągasz se? No i masz se.
Na hopsa! To jest dobre.
Okej.
Ale to jest kwaśne.
No.
Mm. W, por... w porównaniu do poprzedniego to to jest delicja.
Nie wiem, no.
Ale kwaśne. Ej, ale... <coughs> Kwaśne chuj, ale mam ochotę tak co chwilę polizać. Papuszka. Mam. Łamiszczenko! W gimnazjum to się miało.
To jest łamy szczęka?
Tak, wkładasz to do ryja całą. Nie, nie oglądałeś się Ed, Ed, Eddie!
Et, et, i...
Łamiszczenko! O kurwa.
Nie połknij tego, tego już się nie udusił.
Twarde jak chuj to jest ogólnie.
Nie połknij tego.
No hopso.
Nie połknij go.
Ej, ale Agata ma przy... Ja ale tak... Czuję, że to jest... To jest mniejsze jak żołądź, kurwa.
Jest mniejszy niż żołędzie Dawida.
No.
I co to? Bo nawet nie spróbuję, wiesz? <laughs> Wsadziłeś całe do ryja.
A to tylko jedno było?
No.
O, oho,
Tam jest coś innego pewnie.
A w...
A zobacz.
oho.
Nie no, musisz to pogryźć, kur...
Ping-pong, kurwa.
Ej, ja, dobra, ja miałem w gimnazjum łamiszczenkę, ale one były mniejsze, że mogłeś sobie tak,
Zobacz.
Ta, takie malutkie, takie, takie gdzieś.
jak, jak Eddie, jak Eddie miał, to oni sobie tak do mordy i tak mieli.
Ta, ta.
To jest twarde w chuj. Nie rób... No i przegryziesz tego tak.
Nie przegryziesz.
No i zamknij ryj.
Zamknij ryj. <laughs>
Zamknij ryj.
Mm.
Zamknij ryj.
No.
No kurwa, nie!
Chła.
Blokuj... Kurwa, ci wsadzę to zaraz.
Nie, bo debilu się uduszę.
Nie, nie połkniesz tego, nie jesteś w stanie tego połknąć.
Nie uratujesz mnie.
No i... No bardziej, no nie połkniesz. Za językiem się zablokuj. No i najmocniej jak potrafisz. No knopelca na raz to wziąłeś, łamisz szczęki.
No.
Ej, Mario, challenge dla ciebie. Łamisz szczęka na raz do mordy z zamknięciem buzi.
No pso.
No hopsa. Ej, to, to nie ma sensu ogólnie.
<laughs> Ale ciszy.
Pojebana ty świnio! Jebana świnia! Wiesz co? Ej, wiesz co mi przypomina, jak kurwa krowy mają śliniankę taką ze, ze tego... Ja będę tłumaczył. Nic nie zrobiłem. Ty kurwa świnio ci leci z ryja. Patrz kurwa. Jebany ma śliniak jeszcze się ujebał. To jest wiadomo. Weź to wypluj kurwa. Się nie dogadamy.
Bo jak to jest kurwa... Jak to może dziecko na przykład zeżreć, kurwa?
No nie, no dziecko, no gdzież?
Pierdolę.
Dobra, ej. Co tu mamy? Extreme Sour!
Dawaj.
Pokaż opakowanie.
Kurwa, mokry. Buldaka, jadłeś
Dobra.
Są takie szoki.
kiedyś buldaka?
Takie szoki trochę.
Jadłem raz.
Ale trójkę?
Jadłem carbonarę i mnie złożyło w pół pogryzie. A była jeszcze śmietana dodana. Dobra, uwaga! Losuj! Patryczko!
Tego?
Ha! Teraz ja. Ja mam jabłuszko. To się, to jest żuma? Guma?
Tak.
Żuma?
No to jest taki szok chyba.
Nie, candy, to jest cukierek.
A, a, jednak nie.
Masz, ej, i co? Teddy! Teddy! Do pani już! Do pani! Ej, masz. Co?
Kwaśne jak chuj.
Co?
Ej. O kurwa.
Niemożliwe.
O, ale wykręca. A ten o... Ale kwaśne.
Dobra, Dreja.
Ej. Jest kwaśne, chuj.
Kurwa, mać!
Ej. Nie jadłem nic tak...
O kurwa.
Dobrze, wypite jest. Nigdy w życiu tak kwaśnej rzeczy nie jadłem.
Damy elo. Daj mu k***a.
A, no.
Ja nie mogę. Faj, nie mogę.
Możesz.
Czemu?
Bo ja nie mogę, mi lekarz powiedział, że nie mogę na gardło żadnych cytrusowych ani nic rzeczy.
A, a, a. Teraz mu przepisał, kurwa, receptę.
No.
Ale to prze...
Ej, to jest kurwa...
A ja mam jeszcze cytrynowe.
Ej, ej, powiem tak, ja miałem jabłko, nie czułem w ogóle jabłka.
No ma cytrynkę jeszcze, no. Jabłko, jabłko.
Nic.
Ale dobra, ale...
Jabłko, jabłko.
Przechodzi powoli, ale... To trzeba być...
No bo to jest posypane czymś. Ale i była... Nie czułem, nigdy tak kwaśnego nie jadłem.
Nie, ale...
Masz tu wywal. Nigdy tak kwaśnej rzeczy nie jadłem. Ej, mamy teraz tak. Tu są jakieś y, Turkish... Dobra, to niby polif. A tu? Fire... Ej, wszystko masz o, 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 ostre.
To jest git.
Co to? Real fruit.
O.
O.
Extra spicy?
No to jest spoko.
Tak? A co to jest?
To jest... Yy...
Nic nie czuję na razie.
Dostać do ryja. Ej! Wyjdź stąd! Nie. Ale...
Czuję trochę, ale nie robi takie...
Teddy! Do pani już! Ej! Poszedł stąd!
Teddy Bundy!
Idź stąd!
<laughs> Lubiłeś oglądać?
Nie, ja to jadę. To jest takie kurwa...
Jest takie do zjedzenia. Jak mi to, jak mi tego i tamtego to...
Bym musiał to zjeść, to bym to zjadł.
Ej!
To...
Sour Green Apple Soda!
To będzie dobre. Pyszne.
W ogóle nie jest sour.
Trochę czuć ten sour, ale...
Ja nie czuję.
Okej.
Ej, to bym mógł pić. Normalny dzień. Ej, nie, mi się wydaje, że jak powinniśmy... Jak jedno ostre, to jedno wybierzmy.
Nie, no i jak?
No, przemieli mnie.
To są oryginal Danish Turkish Pepper. Pepper.
Anyż. Czujesz anyż?
Lubisz?
Nie.
Nienawidzę.
A to miał być spicy?
No jest trochę spicy. No tak czuć trochę, że tam minimalnie.
Ale ketchup pikantny jest ostrzejszy.
<laughs> Ketchup pikantny ci jest ostry?
Jest rakieta, ja nie mogę. Ej, co to?
Zobaczymy.
Hot candy. Super flaming hot candy.
Dobra, pierdolenie. Ja otw...
Otwórz to.
Zobaczę, no.
Na razie najgorszy ten do, durian. To jest kurwa...
Nie no to jeba... Stary tak, że koniec.
Wygląda tak niegroźnie. O kurwa, jebo od razu. O jebo od razu. Jebo od razu.
Takiego...
Dla mnie jest rakieta już, już jest chuj. Mam już...
Czekaj, czekaj, potrzymaj chwilę.
Ślina mi leci z ryja. Dla mnie jest rakieta już. Dla mnie jest koniec już, już mi język mnie puchnie.
<laughs> Serio?
O, jest dla...
Nie no, os ostre.
A lubisz ostre?
Mam mniejszą tolerancję, bo nie jem, bo mnie brzuch boli.
O, dla mnie jest rakieta.
No ale jest ostre.
Ale ogólnie ma przy, przyje, przyjemny smak ma, tylko ten ostry jest.
Ostre. No jest ostry. No ostry cukierek.
Na razie najostrzejszy z tego, co jedliśmy.
Ale potem dobry smak. Jedną taką, jedną taką. Tylko ja mam takiego. Jakiego masz?
To ja mam dwa inne.
To spróbujemy każdego.
Co to jest? Pokaż. Pokaż to.
Ja ogólnie jadłem te lizaki, bo ja to miałem w przekąskach z Meksyku.
O.
Tak otworzył.
<laughs> O. Co to jest? To jest sour czy to jest spicy?
Sour pewnie.
Dobra. Robimy tak.
Ty bez kitu, kurwa.
Nie, nie jest. No. Kurwa, to nie, to jest kwaśne. Nie ma tragedii. Tylko ten proszek ci wpada do gardła.
Ja byś wpierdalał. Ja myślę, że tak smakuje Domestos, nie?
Ej, gównem, nie jem tego.
Naprawdę.
Niedobre. Gówno.
To jest z Meksyku.
To nieźle. To, te kartele niech to wpierdolą. Przepraszam. Ej! Beknij se! Ja czuję samego Doriana, no.
Dorian. Ogólnie dorian to jest taki owoc, że w miejscach publicznych je, nie można go jeść.
Nie można go jeść.
Ale je, to jest najbardziej śmierdzący owoc świata.
I ludzie to jedzą, no to jest fenomen.
Pato.
A! Pro, od proktologa przepisali, kurwa. Ja jestem upośledzony, czy ja nie umiem tego tworzyć.
Bez smaku.
Kurwa, ktoś...
O kur...
No, dojebany kurwa, w chuj.
Posypane. Oho.
Patrz, twojego ryj. <laughs>
Takie kurwa jakbym... No i dobra.
Bez smaku, takie pane.
Ale przepłuczę usta.
Ej, zamów. E, Ja bym chciał calzone, tylko powiedz im, że z salami.
A jest tak?
On zrobi mi. Zadzwonię i powiesz gdzie i będą wiedzieli.
Jest znaczenie, jak ja przychodzę do restauracji, dla mnie nie ma miejsca.
Co?
A Patryk się pojawia i jak mnie nie ma
No tak.
Zamknie, zamykali
miejsca i...
I oni tak, oni tak.
restaurację. Słuchaj.
Rodzinne kurwa, komunie mają, oni za szmatę, za tą albę biorą, kurwa.
Słuchaj. Słuchaj. Zamykali restaurację Orzo kiedyś. Czy tam inną, nie pamiętam.
No.
Wchodzę, nie ma ludzi. W sensie kolejka ludzi. Ja wchodzę, przepraszam, jest wolny stolik.
Co ty gadasz?
Nie, ty, ty jak to było? Ty byłaś.
Ty robiłeś zdjęcia pod restauracją, a ja z Bronkiem weszłam.
A, przed tym, no. Ta.
No nie no, jest, weszliśmy, a oni do nas, że już y, zamykają i że miejsca nie ma.
O właśnie. A ja wychodzę się za kurtyny, dla mnie nie ma miejsca? Jest. A ja wiecie, dobry.
<laughs> Kurwa. No, bungę.
Ja niestety.
Dobra.
Wczoraj na parkingu też. Jadę, par jadę autem, park, wiesz, szukałem miejsca na K S W. Byli ochroniarze, była babka gość. Podjeżdżam tym, tym autem i babka do mnie: o, pan Budda!
Ja pierdolę.
Ja mówię, nie, a, a pan sławny, pan sławny. Ja mówię, no tam mówię, to tam.
Aha, nie, on tam, już to widzę. Półtora, półtora bani.
To tam, to tam, zjazd taki na dół. Ja se zjechałem na dół, a y, mówię, że jeszcze jedno auto będzie, ty podjechałeś i nie chcieli cię wpuścić, czy nie wierzyli ci, czy co mówiła, co ona, co ona ci mówiła?
Nie no, ja powiedziałam od jakiego auta. A ona powiedziała, że nic nie wie na ten temat.
No. Że nic nie wie i, i nie wierzyli, a ja wiesz.
Dobra, tu będzie afera, od razu ci mówię, nie?
No to za, bu za Buddę.
Pan Budda.
To zjedz to i zamów.
Daj, po, daj powąchać.
Ty wiesz, co ja lubię.
Dobra.
Bo będzie łatwiej tak, jak wy zamówicie.
Skam. Dobra.
Dla mnie ketchup pikantny jest, nie?
No. To to nie jest ostre.
Nie czuję, to jakbym ketchupem łagodnym ktoś to polał.
No.
Ej, no skam jak... Oni to dali, żeby to sprzedawać.
Szkoda, że nie dali tego. E...
Ej, dobra, tak, ale ty ci czuję, tak kurde, ty ci, ty ci, że dla mnie to nie jest ostre.
Liczyłem na to, że będzie najbardziej słony chips, nie?
Oj, poczekaj. Oj, poczekaj.
Na drugie tempo pali.
Ej, a czemu wy zostawiliście to y, na dworze, tą galaretkę?
Żeby się trochę ostudziła.
Ostudziła?
Tak, tak, zaraz ją wezmę.
Ale na dworze jest cieplej niż w domu.
Dobra.
A. <laughs> No, nie przewidzieliśmy tego.
E, nikt to nie przyjdzie. No pali na drugie tempo, ale...
Ale już, już puściło, już puściło. Dobra, idziemy.
Czy szkoda, że dwa takie same dostałem.
Do No.